Kocham takie dni. Zastępstwo na ostatniej lekcji. Jakby już człowieka nie mogli puścić niczym konia krwi arabskiej wolno, by brykał i brał zielone. Mowa o trawie oczywiście. W sensie takiej, co jedzą konie. Nieważne. A tak to otrzymają nas przez 45 minut jakiejś nędznej paplaniny od człowieka, którego nigdy więcej nie zobaczymy na oczy. Po twarzy już widzę, że posępny nudziarz, taki Scrooge od Dickensa, tylko urodzony jeszcze za okupanta.
Siemanko.
Błagam, nie, tylko nieudawany język młodzieży. Najgorzej.
Dobra, ziomeczki, przysłano mnie do waszej klasy, żeby opowiedzieć o tym tego i owego, jak się imprezuje. Nazywam się Edward Krzepki, policjant z krwi i kości, emerytowany pies. Zresztą kilka mordeczek z tej klasy już kojarzę. Temat tych zajęć miał być jakieś tam zasady bezpieczeństwa, BHP, jakieś pierdu pierdu, bla bla bla. Ale ja mam pomysł na te zajęcia, pomysł lepszy. Opowiem wam o tym, jak się imprezuje.
Dobra, przyznam, że ma skubany ikrę. Pytanie brzmi, czy do czegoś mi się to przyda.
Ej, Przemo, w sobotę jest domówka u Pauliny.
Wow, to było szybkie, normalnie jak w jakimś filmiku na YouTubie czy coś.
O, cześć Przemek. Piwa są w lodówce.
Jezu, ile to już odcinków, w sensie razy, marzyłem o tym, żeby powiedzieć jej tak po prostu, co czuję, że chciałbym... Ach, no tak. Klasyk. Totalny, żałosny klasyk.
Stary, Karolina zgonuje, rzyga w łazience. Idź ją ogarnij, bo mi się nie chce już.
Czy to możliwe? Czy wiedza ze szkoły faktycznie będzie teraz przydatna?
No dobra, to kto mi powie, pod jakim kątem trzymamy włosy koleżanki, która za dużo wypiła i wita się z klozetem? No to nikt nie wie? Pod kątem 45 stopni względem pleców. Bardzo proszę, tutaj. A jeżeli koleżanka ma już kucyk na włosach, to trzymamy w tym miejscu ręką i pozwalamy, by głowa sama dyktowała tempo.
To jest absolutnie najlepsza jakościowo wiedza, jaką system edukacji starał mi się wcisnąć przez ostatnie 3 lata. Chcę więcej.
No dobra, to akurat mógł być przypadek, że się udało. Ciekawe, czy inne lekcje faktycznie by miały zastosowanie i...
Przemek, policja u drzwi pomocy. Co ja mam robić? Nie mogę dostać mandatu. Jezu, jak rodzice się dowiedzą. Będę musiała spać w pokoju dla służby WASPEN. Proszę, zrób coś.
Ach, czasami zapominam, że skubana ma hajsu jak lodu. Ciężko będzie to przeskoczyć.
Możesz na mnie liczyć.
Co mam im powiedzieć? Że ściszymy? A jak zapyta o dowód? Albo czy są rodzice? Co uczynić? Gdzie szukać mądrości? Przemo myśl. Myśl.
Policja puka do drzwi w trakcie imprezy i co robicie?
Banalne, lol.
Przepraszam, mówię, że ściszę i pozamiatane.
Aha, jeszcze jakieś pomysły?
Mówię, że to nie u mnie.
Ja bym powiedział, że to starszy brat albo coś.
Podgłaśniam muzykę jeszcze bardziej i wysypuję mąkę za okno, żeby wezwali antyterrorystów.
Dobrze, dobrze, bardzo dobrze. Ale najlepsze, co możecie w takiej sytuacji zrobić, to po prostu nie otwierać drzwi, bo nic nie mogą wam zrobić.
Hej! Odjechali!
Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang.
Jak to jest, że wystarczy człowieka nauczyć czegoś praktycznego w życiu, to będzie wiedział, jak przetrwać, ale jak wciska mu się coś na siłę, to zawsze wychodzi bokiem. Jakby mnie na własnym koncie bankowym procentów uczyli, to by było jednak łatwiej niż na kartce papieru. O nie, lód się skończył. Poproszę tego. O shit, ja nie pamiętam jego imienia. Boże, ja nie pamiętam imienia nikogo z tych ludzi.
Imiona. Nawet nie próbujcie ich spamiętać. Na melanżu potrzebujecie znać tylko dwa. Wasze własne na wypadek, gdyby zabrała was karetka, i Jezusa, gdyż będziecie go potrzebować w chwilach waszej najcięższej próby.
No to co mamy zrobić, jak nikogo nie pamiętamy, a trzeba zagadać?
To proste. Używajcie słowa ziomek w wielu odmianach i na końcu dodawajcie zawsze pytanie, żeby nikt o nic was nie zapytał.
Cześć, ziomek. Mamy jeszcze lód?
Tak, pewnie.
Ziomuś, a chciałbyś mi nasypać? Dzięki. Ktoś ci mówił, że jesteś zajebisty ziomal?
Tak.
Dzięki, ziomo.
Muzyka jest ważna, ale jeszcze ważniejsza jest osoba, która zapuszcza srogie bity. Święta zasada melanżu mówi, że kiedy zaczyna lecieć disco polo, czas na zmianę DJ-a.
Oczywiście, prędzej czy później ta sama zasada zostanie zastosowana w stosunku do was samych.
Jak to się stało? Jak mogłem puścić przez twe oczy zielone? Dobrze, że Paula tego nie słyszała. No właśnie. A gdzie ona? Trzeba jakiś pretekst, żeby poszukać mojej tygrysicy.
Ziomek, jest jeszcze jakieś alko?
Nie wiem, spytaj Pauliny, to jej chata.
I gotowe. Niby szukamy wódeczki, ale tak naprawdę szukamy laseczki. Idealnie.
Paulina jest może... Paula?
Teraz lekcja najcięższa. Co zrobicie, gdy na melanżu zobaczycie coś, co złamie wasze serduszko?
Nie no, błagam, jakim trzeba być lamusem, żeby być tym kolesiem ze złamanym sercem, a nie tym, co to serce łamie. Bitch, please.
Możecie sobie mówić, że zachowacie zimną krew, że powstrzymacie emocje. Ale rzeczywistość może was zaskoczyć.
Przemek, no co ty?
Paulina, ja...
W takiej sytuacji rozwiązanie jest tylko jedno.
O, gdzie byłeś?
Na koniec uniwersalna rada. Jeżeli ktokolwiek, gdziekolwiek na imprezie zapyta was, gdzie byliście, a nie było was 5 minut, 5 godzin, nieważne jak długo, zawsze odpowiadacie:
Byłem na fajku. Dobra, ziomeczki, w tym tygodniu mamy taki deal, że specjalnie dla was, żeby zrobić ten challenge, przerywamy ten zacny melanż w środku nocy, więc musimy się udać za pierwszym razem trafić tą piłeczką do tego kubeczka. A co wtedy robicie? Wtedy dajecie łapkę w górę pod tym filmikiem i wbijacie na nasze Instagramy. Uff, wszyscy mi kibicują. A zatem, tak jak mówiłem, wbijacie na nasze Instagramy i dajecie łapkę w górę. Nara.
Jak imprezować.